Siemaneczko moi drodzy, witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale, już drugim w dzisiejszym dniu z gry Brawl Stars. I moi drodzy, tak, tydzień temu pisałem, to znaczy napisałem na społeczności, żebyście pisali pytania, na które mam odpowiedzieć w kolejnym odcineczku jeden kill, pytania od was. I w takim razie, moi drodzy, to robimy. Bierzemy sobie na samym początku postać, którą automatycznie wybrałem ją wczoraj. Nie, dzisiaj, Boże. Dzisiaj po odcineczku tamtym. Więc tak, od razu zaczynamy i na samym początku chciałbym was serdecznie zachęcić do zostawienia łapeczki w górę oraz subika z dzwoneczkiem, ponieważ lecimy po dwa tysiące subów. A my tutaj, moi drodzy, mamy na samym początku skrzyneczkę, którą biję oczywiście ja i Rico, więc tego Rico planuję jak najszybciej rozwalić. Rozwal go. Nie mogę go trafić. X D. Dobra, trafiłem go. Jeden kill już jest, moi drodzy, więc jed- na jedno pytanko już o będziemy odpowiadać. Tutaj mam drugą skrzyneczkę, którą sobie rozwalimy. Tutaj jest Barley, więc na niego muszę uważać, bo on będzie miał cztery power cubesy. Okej, dostał. Pięknie, leży. Leży. Już drugi, już drugi kill jest u nas, na, u mnie na koncie. Więc dwa pytanka już do, odpowiedzi- do odpowiedzenia są. Tutaj sobie wywalimy minę. O nie, zabrał mi fraga. Dobra, mamy <laughs> za to trzeciego fraga. Wow, trzy fragi w tej rundzie już zrobiliśmy. A ja jeszcze nie pokonałem tego Mortala. Mortara, Kanona, czy jak... Nie, zwał jak zwał, dobra, nieważne. Teraz szukamy ostatniej postaci. Prawdopodobnie to jest Dynamike. Nie, Rosa. Ulala. Dobra. Niech ta Rosa tutaj zostanie pokonana przeze mnie i to tak szybciutko, bo nie chciałbym jakby tutaj ująć, przedłużać jakoś. No podejdź tu, Rosa, no kurczę belek. No chodź tu, masz loła dużego. No dobra, pięknie. Cztery fragi. Moi drodzy, cztery fragensiki w pierwszym meczyku. To chyba się nie zdarzyło jeszcze podczas serii jeden frag pytania od was. Więc co, moi drodzy, widzimy się już w pytankach. A my już jesteśmy, moi drodzy, przy pytankach i przechodzimy do pierwszego pytanka. Mamy w ogóle piętnaście pytań, pytań przygotowanych, które wymyśliliście wy, więc jeżeli chcecie właśnie zadać mi jakieś pytanko, to pod następnym postem, który się pojawi tam gdzieś od razu po odcineczku, możecie zadawać pytanka. Pierwsze pytanie jest od użytkownika. Oczywiście pytania były tydzień temu. Boisz się koronawirusa?
E, osobiście nie boję się, nie mam się czym, czego bać, nie będę wam mówił dlaczego, ponieważ zajmą mi filmik. E, dobra, przechodzimy do drugiego. Zmienisz kiedyś nick na YouTubie? Możliwe, że zmienię tam nick troszeczkę prawdopodobnie. Prawdopodobnie, może kiedyś. Aktualnie zostaję przy nicku Champion T V i tak jest, więc oznaczymy sobie tutaj serduszko, że zostało przeczytane. Pierwsze pytanie już zrobię za nami. Włochy czy Francja? Ani to, ani to. Nie wiem dlaczego, nie podobają mi się te dwa państwa. Kim chcesz być w przyszłości? Jest dużo opcji. Informatyk, YouTuber. <laughs> To już oczywiście to nie wiem, czy się spełni. No i tyle. I tyle. Kiedyś był policjant, ale nie wiem dlaczego. Wolisz, żeby Michał był moderatorem na czy ja? Jakby wybieram Michał, to nic nie będzie. Nie mam pojęcia. Trzeba być aktywnym na ten. Jezus Maria, dobra. Nie, no, odpowiadamy na pierwsze trzy. Bo te, te, które się pokażą, tu odpowiadamy. Nie będę czytał tutaj większości, ponieważ tutaj jest naprawdę. E, trzeba być aktywnym na live'ach, a na razie ty jesteś bardziej aktywny od Michała, więc ty. Dobra, oznaczymy jako przeczytane, bo tutaj tych dziewiętnastu nie będziemy pytać. W ogóle sprawdzę, co tutaj jest. E, ja, dobra, nie będę tego czytał. Po trzy pytanka będziemy odpowiadać każdego, bo tutaj widzę, e, za mało precyzyjny byłem. Ulubione jedzenie. Moim ulubionym jedzeniem jest pizza. Bardzo lubię pizzę i jeszcze do tego hamburgery, cheeseburgery, czy w tym podobne właśnie ręcznej roboty albo właśnie z Burger Kinga. Chociaż jadam tam rzadko, ale w ogóle. Dobra, raz na dziesięć lat. Dobra, oznaczmy to jako przeczytane. U kogo najbardziej byś chciał wystąpić na odcinku? Najbardziej na odcinku? O mój Boże. Ha, nie zastanawiałem się nigdy kiedyś. Fajnie by było u każdego wystąpić, no ale tak najbardziej fajnie by było na przykład u Pandy. U Pandy. Czemuż by nie? Czy kiedykolwiek byłeś na, za granicą? Byłem za granicą, e, kiedy miałem kilka lat, nie pamiętam już dokładnie ile, byłem w Niemczech. E, byłem w Szwecji, w Danii. Nie, na, w Rosji nie byłem. No i chyba tylko tyle. I chyba tylko tyle. E, dobra, oznaczmy to jako przeczytane. To jest już czwarte? Czwarte pytanko, więc moi drodzy, tak, odpowiedzieliśmy na cztery pytanka, więc widzimy się w kolejnej. A my jesteśmy już w kolejnej gierce. Wybrałem sobie tutaj Franka. E, postanowiłem, że wybiorę Franka, bo dawno nim nie grałem. Nie pamiętam, kiedy ostatni raz z nim grałem, ale tutaj możemy sobie zebrać jednego parkiupsika na start. Nie, dobra, zaatakowałem go. Ajajaj. Dobra, autoataku użyję, bo on zadaje tysiąc pięćset. Tutaj widzimy właśnie... O nie! Nie to za... Dobra, jeden frak jest. Pięknie.
Tu ktoś jest. Jest, pięknie. Jak ta... Boże, Dynamike, odejdź ode mnie. Ile tu Dynamike'ów jest? Ej, no zabierzcie ich, jeden frag dopiero. Nie, proszę. Odejdź, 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 Dynamike. Czemu dwóch Dynam... Dwa Dynamike'i się na mnie sfokusowały? Nie wiem dlaczego. Dobra, co już z tym sobie zawiążę? Ty dziadu. Chciał we mnie strzelić. Tutaj mamy w ogóle Jackie z Dynamike'iem, który, którzy się biją. Jak mi wywalił! I ulta zmarnowałem, no kurczę belek. Loa mi, loa mam, loa mam. Pięćkami zadał tym wzmocnioną. Jeden frag jest tylko. Niedobrze, jeden frag jest. Okej, dobra, podejdźmy sobie tutaj. Tam jest właśnie B. Tutaj za to mamy Jackie chyba. Nie, tam mamy tego. Ej, on odejdź, odejdź, odejdź. Nie, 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 nie. Dobra, nie trafił mnie. Cieszę się. Odejdź. No kurczę belek B. Nie, jeden frag. Jeden frag tylko, moi drodzy, niestety. Tylko i wyłącznie jeden frag. No cóż. No cóż poradzę. Czwarte miejsce chociaż jest. Więc co? Widzimy się przy kolejnym pytanku. Jesteśmy przy kolejnym pytanku w takim razie. Mamy tutaj pytanko od H D S trzy. Czy będziesz nagrywał ciągle? Będę prawdopodobnie nagrywał ciągle. A my dorzucimy jeszcze jedno pytanko o, za tą wygraną w pierwszym meczyku od Tomik YouTube. Kebab czy pizza? Pizza, o wiele. Wolę pizzę niż kebaba. Czemu Champion T V, a nie inna nazwa? No i to jest takie pytanko, które e, zbytnio się twórcom nie zadaje. Dlaczego taka, a nie inna nazwa? E, no ponieważ taką wziąłem z, e, Boże, z Clash of Clans, tam się sugerowałem tą nazwą. Dlatego to jest takie pytanko, które się zbytnio twórcom nie, na, nie po prostu e, nie zadaje. No, no co mają odpowiedzieć zbytnio? Co mają powiedzieć? A my, moi drodzy, widzimy się już w kolejnej gierce. Dobra, jesteśmy już w kolejnej gierce. Dobra, tym razem wziąłem sobie Nitę. Mamy tutaj jedną skrzyneczkę, ale mamy tutaj również tego. El Primo chciałem powiedzieć. Również mamy tutaj Karla. Odejdę sobie od niego. Już mnie denerwuje ten Karl. Tutaj sobie postaram się zniszczyć trzy skrzyneczki naraz. Ale czy to się uda? Nie mam pojęcia, bo tutaj kolcik już podchodzi do nas. Dobra, udało się nam zebrać trzy skrzyneczki. O, tutaj już podchodzi nam Karl. Więc postaramy się tutaj troszeczkę go pokonać. Nawet nie troszeczkę.
Dobra. Tyram go. Pięknie. Niedźwiedzia mu tu puszczę. Jeden frag. Kolejne pytanko będzie od was, więc cieszę się bardzo, że mogę wam odpowiadać trochę na te pytanka. No nie, drugi frag, nie! O mój Boże, prawie mnie ten Colt zabił. Masakra. Tutaj mamy Tika. Ej, czemu on akurat na mnie się sfokusował? U, nieładnie. Tutaj mamy Karla. No, czemu ten Tik się na mnie fokusuje? No nie kumam tego. Boże, skąd on wie, gdzie ja jestem w danym momencie? Nie, stopowałem się. Dobra, wracaj tu. Nie, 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 tu jest leczonko, tu jest leczonko, dajcie mi to leczenie. Zobaczcie, że czasami taka cisza jest, no ale staram się tutaj troszeczkę skupić, bo nie chcę na jedno pytanko wam cały czas tylko odpowiadać. Tutaj on nie wie, gdzie ja jestem. Dobra, robię mu plecy, pięknie, tak się na mnie fokusował, a teraz dostał plecy. Pięknie. Tutaj za to mamy tego El Primo. I on mnie pokona. Dokładnie, dwa pytanka będą. Czy pokonam jeszcze tamtego Karla tym niedźwiedziem? Nie, nie pokonam niestety. No to moi drodzy, widzimy się przy kolejnych pytankach. A my jesteśmy już przy pytankach. Tutaj mamy J trzydzieści pięć. Odpowiadamy na te, co tu się wyświetlają. Nie będziemy odpowiadać na takie, o, długie tu pewnie. Tak, te, które się wyświetlają w pierwszych, no to będziemy na nie odpowiadać. Jak mówię, jak masz na imię? Mam na imię Kuba. Ile masz lat? Mam szesnaście lat. Czego najbardziej, e, najwięcej słuchasz? Rap, trap. Nie mam pojęcia o gatunkach, powiem szczerze. Taco Hemingwaya. Mogę powiedzieć, że Taco Hemingwaya słucham. E, kogo najwięcej słuchasz? Żabson i T P. Nikogo nie słucham z tych, co wymieniłeś. No to odpowiedziałem ci, Hemingwaya słucham. Dobra, jeszcze jedno pytanko za tego tika. Jak masz na imię? No to odpowiedziałem przed chwilą, że mam na imię Kuba. I czy oddasz kiedyś konto? Nie oddaję kont. To znaczy nie można oddawać kont, ponieważ za to są bany. I no cóż. No bany są za to. Po prostu Supercell banuje takie konta. No to odpowiedzieliśmy na dwa pytanka i teraz lecimy, moi drodzy, z ostatnią giereczką, więc widzimy się. Dobra, my jesteśmy już w gierce. Wziąłem Mortisa, ponieważ na nim mam najmniej pucharków i tutaj najmniej osób ogarnia, widzę troszeczkę gierę. Ja tutaj spamuję, aby no, zdobyć trochę. Nie, ja jednak nie zdobędę. Weźcie ode mnie, odejdźcie. Dobra. Opie, odejdź ode mnie. Odejdź ode mnie. Ten Brock się na mnie fokusuje. Dobra. Najmniej osób tu ogarnia grę.
No chodź, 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 chodź. Jeszcze jeden strzał. Nie, jeszcze jeden strzał. Jeszcze jeden strzał. Dobra, pięknie. Loa miałem. O mój Boże. Pewnie się teraz ze mnie śmiejecie, co ja tutaj zrobiłem. A tak naprawdę, no, było jedyne wyjście, aby go pokonać. Dobra, jeden frag jest, więc się cieszę. O Jezus Maria. Jakie nienawidzę, kiedy, kiedy gram Mortisem i mi się tu blokuje. Dobra, dwa... Boże, dwa cubesy. Więc się cieszę. Pięknie, ten leży. Drugi frag. Pięknie. Tutaj Jacky została. Ja mam sześć power cubesów. Uleczę się. Szybko. Ja mam plan na nią już. Ja mam plan na nią. Więc no, postaram się tutaj ją troszeczkę ogarnąć. Dobra. Ja chcę ulta naładować najbardziej, bo ona mnie bije naprawdę mega. Dobra, nabiłem na niej ulta. Zaraz ją będę atakował. Dobra, one shot. Pięknie. Trzy fragi. Trzy fragi zrobione, więc na trzy pytanka już ostatnie odpowiadamy. Pierwsze miejsce, no to dorzucę wam jeszcze jedno pytanko, czyli cztery pytanka. A my widzimy się już przy tych pytankach. O, i wbiliśmy dziesiąty rank na Mortisie, więc się cieszę. A my jesteśmy już przy czterech ostatnich pytankach. Więc tutaj mamy V Q D. V Q D, czy jakoś tak on ma. Będzie odcinek z Minecraft, nie będzie odcinków na razie z Minecraft, na razie mam serwer Minecrafta, do który, na którego zapraszam i I P do niego znajdziecie w opisie. Więc oznaczymy tutaj jako przeczytane. Kiedy inne gry na kanale. Był ostatnio streaming z Minecrafta, no i tylko to będzie. I nie wiem kiedy. Lubisz mnie? Lubię każdego, każdą osobę, każdego widza, który nie jest, nie przeklina na live'ach, nie jest agresywny i tym podobne. Odpowiedź na pytanie odpowiedziałem przed chwilą. Kogo lubisz najbardziej ogólnie na YouTube? Ogólnie na YouTube najbardziej kogo lubię? Nie mam ulubieńca. Wszystkich mo- mogę tu wymieniać każdego, kogo subskrybuję, czyli ponad sto pięćdziesiąt osób. Dobra, oznaczmy tutaj sobie X Patryczka jako z- przeczytanego. Szymek Brawl Stars. Czy masz dziewczynę? Nie mam dziewczyny. Czy planujesz dzieci w przyszłości? Jak tak, to ile? Nie mam pojęcia, nie myślę o tym jeszcze. Ile masz lat? Mam szesnaście lat. Dobra, tutaj oznaczmy jeszcze, jak masz na imię, to już było, więc tutaj zostawmy. Czego słuchasz? Czy nie, nie mam pojęcia, co to jest, więc ci nie odpowiem, Tiax. E, wybaczcie, że ten, e, tak pomijam, ale no na pytania, które nie mogę odpowiedzieć, bo nie mam w ogóle nie wiem, o co chodzi w nich, albo takie, które były. Tutaj mamy jedno pytanie, które było jak masz na imię, no to już się powtórzyło. Jaki jest twój główny cel puszek do końca tego sezonu? Brawl Stars, no to było tydzień temu, nie mam pojęcia, powiem szczerze. dwadzieścia, trzydzieści, nie no trzydzieści, czterdzieści nawet, no czterdzieści to jest minimum w następnym sezonie. Więc moi drodzy, ja się z wami żegnam. To będzie na tyle, zapraszam na dzisiejszego live'a, który będzie około, nie wiem której godziny. Prawdopodobnie szesnasta, jak to oglądacie. Ja się z wami żegnam, na razie, cześć!